Dawaj, dawaj, bliżej! Halo? No cześć, Zbyszek, cześć! Andrzejki mamy, wpadoj, no! Normalnie, bawimy się wszyscy, no! Cała ekipa jest, he? Babka kurna to karacza, no! <laughs> Szlag trafi. Włodek też jest, Włodek to jest chyba najlepszy dzisiaj. Szlag trafi, no. No jakże, no jak Andrzeja, no Andrzej też jest, jak się bawi, rączkami macho. Szlag trafi, wpadaj, ogórki, wszystko mamy, kiełbaski. Szlag trafi. Nawet, no, nawet jednego gaskorza mamy. Ja ci się przypałem tu, no. Ulowisko też, widzisz, <laughs> no. Jerzyk, zostaw to! Czekaj na chwilę, Jerzyk, zostaw, nie wisaj się, nie uważaj. Czekaj, czekaj, Zbyszek, bo Jerzyk coś, no, Jerzyk, zejdź stamtąd! Coś ty, Jerzyk, narobił, taką impreza miała być. Co? No, pewnie stopkę kupie, już po imprezie, szlag trafi. A ten skąd się on tu wziął, he?
Cisza!
Kto go prosił? Jako cisza! Andrzeja jest, bawimy się!
Cicho!
No wy pokory.